Siemano, z tej strony Max. Um, zapomniałem was ostrzec przez taką, przez taką głupią grą Niebieski Wieloryb. Um, tak. Jestem sobie na rowerze. Właśnie sobie pedałuję. Jadę jedną ręką. Ale słuchajcie, to jest mega ostrzeżenie. Nie chcecie być głupi i zrobić zgona, ale też chcecie żyć na suwę. Więc no, ja sobie gdzieś jadę na cyrklową i myślę, że moja koleżanka z klasy Igor Wałżyński, Jania Twardowska mnie zobaczą. Weronika, chodź. Też. <clears throat> No kurde. Um, mam kaszel, ale o to chodzi, że muszę was przed tym ostrzec. Wiecie o tym, że to może was bardzo łatwo zabić? Ostrzegam was przed jedną głupią grą. Powtarzam ostatni raz, niebieski wieloryb. Powtarzam ostatni raz, niebieski wieloryb. Więc radzę wam w to nie grać. Choć chcecie się zabić, no to będziecie głupi. Więc no kurde. Mam problemy i to jest. Kurde. Ustawiamy się jakąś kamera. Ale mam problemy z rowerem. Chociaż nie jesteście takim gimbusem, że zrobicie zgona. Ale też musicie być mądrzy. Próbować nie grać w tę grę. Wiem, że jest bardzo kusząca, ale muszę kończyć. Muszę iść resztę ostrzec na tym świecie. Więc żegnam się. Na razie.